Nie wahał się pan, widzę, przyjechać i pomóc.
Nie, w żadnym wypadku. Jak była chwila, akurat mam możliwość, to przyjechałem.
Aha. Nie może się pan już doczekać tego finału, bo tu większość ludzi jest potwornie zagotowana.
Nie no, pewnie, że jesteśmy zagotowani, ale nie w sumie na klub, tylko na pogodę. Wiadomo, widać, że robią co mogą, prawda? Staramy się pomóc, ale na razie jeszcze widzę, że kiepsko coś z tym wychodzi, bo auto pływa po prostu na boki.
Wczoraj rozmawialiśmy, wspomniałeś, że tor się nie nadaje do jazdy. Jak to dziś wygląda po tych pracach całą nocy, twoim zdaniem?
Nie wiem, no pół toru jest dużo, jest tak jak no, można byłoby spróbować, ale tutaj środek i krawężnik, no ciężko będzie moim zdaniem.
Dalej jest przyczepny, plastelinowaty.
No dokładnie, no, ten tor jest, on jest bardzo napity wodą i nie wysycha, no przewałkujemy to tak plastelinę, to się przemieszcza wszystko, ale z tym się nic nie robi, no nawet tutaj widzimy w takich koleinach czy no to nie idzie jechać po prostu. No zobaczymy, no jeszcze mają parę godzin, może coś się stanie, no. Nie wiem.
Siedzisz na motocyklu, wjeżdżasz w takie coś i co się dzieje?
No nie, no tu się akurat na tym, no tu to co teraz jest, to się no nie pojedzie, no bo to by się, że nawet bym sam jechał, to by się w tym wywróciła.
Omijałbyś to raczej.
Ale no poczekamy, może to jakoś jeszcze zarównają, może nie wiem, no może się mylę, może jeśli to jest tak zbite mocno, może potem da się jechać, no. Nie wiem czy ścigać, ale może da się jechać. No,
No ale jesteś doświadczony i nie jeden tor już przekopytkowałeś, że tak powiem, także...
no to właśnie i wiem, że będzie trudno. <laughs>
<laughs> No, i tu jest jakby sedno sprawy.
No dokładnie.
Czyli do 18:30, zważywszy na to, że no nie ma słońca, jest zimno, jest wilgotno.
No.
Ten mecz zaczyna być pod dużym znakiem zapytania chyba już dziś naprawdę. Możemy coś więcej chyba powiedzieć.
No spokojnie, zobaczymy, no bo tutaj nie będziemy też kibiców czy kogokolwiek wyręczać i wprowadzać w błąd. No poczekamy, zobaczymy, co się z tym dalej zrobi, może te parę godzin wystarczy, żeby to jakoś zagładzić, zarównać jeszcze i nie wiem, czy ktoś się odważy o 13, bo słyszałem, że jakaś ma być jakaś próba. Może ktoś wyjedzie i powie, że można jechać, no bo nie wiem, no jest... Na takiej nawierzchni nigdy się jeszcze nie ścigałem, no nie wiem, co to będzie.